12 lipca Sąd Najwyższy odbył posiedzenie, na którym miała zapaść uchwała w składzie 7 sędziów, która miała odpowiedzieć nam na pytanie, czy umowa kredytu bankowego jest umową wzajemną, czy też nie. Dlaczego jest to kolejna ważna uchwała frankowa? Dlatego, że będzie miała bardzo duży wpływ na rozliczenie kredytobiorców po unieważnieniu umowy kredytu i dlatego, że jest to kolejna kwestia, która poróżniła polskie środowisko sędziowskie. Powoli mówi się już, że prawo w Polsce dzielimy na epokę przed kredytami frankowymi i tą, która nastała po kredytach frankowych. W podręcznikach na przykład przeczytamy, że umowa kredytu bankowego jest umową, która nie ma charakteru wzajemnego. Typową umową wzajemną jest umowa sprzedaży, czyli taka, w której dochodzi do wymiany między stronami dwóch przedmiotów, środków pieniężnych, w każdym razie dwóch ekwiwalentów, przedmiotów, które są wzajemnie swoimi ekwiwalentami. W umowie sprzedaży jest to najbardziej widoczne. Sprzedajemy lampę, która według sprzedającego i według kupującego jest warta 500 zł. Mamy lampę i jej ekwiwalent 500 zł. Gdy spojrzymy na umowę kredytu bankowego, nie jest to tak oczywiste. Czy możemy przyjąć, że wszystkie raty kapitałowo-odsetkowe płatne w ciągu 30 albo 35 lat są w takim sensie jak przy umowie sprzedaży ekwiwalentem kapitału, który otrzymaliśmy na początku umowy? Instynktownie czujemy, że nie. Do czasu sporów frankowych to zagadnienie nie musiało być tak bardzo zgłębiane przez polskie sądownictwo. Nie miało takiego przełożenia na praktykę, na nasze życie. Dzisiaj, kiedy wiele umów kredytów frankowych zostaje unieważniana i klienci muszą rozliczyć się potem z bankiem, to zagadnienie zaczyna wychodzić naprzód i sędziowie co do tej kwestii, która do tej pory w doktrynie była niepodważana, zaczynają toczyć spór.
A dlaczego jest to tak ważna kwestia? Czy umowa kredytu bankowego jest umową wzajemną, czy też nie jest umową wzajemną? Otóż tylko w przypadku umów wzajemnych możemy stosować tak zwane prawo zatrzymania, które w praktyce bardzo komplikuje kredytobiorcom frankowym rozliczenie z bankiem po unieważnieniu umowy kredytu. Gdy sędzia zgadza się z bankiem i uwzględnia zarzut zatrzymania, wówczas bank może odmówić wypłaty środków zasądzonych przez sąd, czyli tych, które klient wpłacał przez wszystkie lata z tytułu rat kapitałowo-odsetkowych i innych opłat, może odmówić zwrotu tych wszystkich kwot do momentu, aż klient nie zaoferuje mu zwrotu kapitału, który otrzymał od banku. Widzimy absurd tej sytuacji, ponieważ do takich rozliczeń pieniężnych stworzona jest instytucja potrącenia i jest z powodzeniem sprawnie stosowana w sprawach frankowych. Dlatego uwzględnianie zarzutu zatrzymania nie ma na celu nic innego, jak w praktyce utrudnienie klientom rozliczenia się po unieważnieniu umowy kredytu. Jak już wskazałam wcześniej, środowisko sędziowskie jest w tym zakresie poróżnione. I tak, Sąd Apelacyjny w Gdańsku i Sąd Okręgowy w Krakowie. Te instytucje obie skierowały własne zapytania do Sądu Najwyższego w przedmiocie tego, czy umowa kredytu bankowego jest umową wzajemną, czy też nie i czy można w związku z tym stosować przy jej rozliczeniu zarzut zatrzymania, czy nie. Sąd Apelacyjny w Gdańsku w swoim zapytaniu opowiada się za tym, że umowa kredytu bankowego jest umową wzajemną i banki mają prawo powoływać się na zarzut zatrzymania. Natomiast Sąd Okręgowy w Krakowie wyraża zupełnie odmienne stanowisko. Żeby było ciekawiej, oba te procesy z zapytań sądów do Sądu Najwyższego zostały zawieszone do czasu rozpoznania przez Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej podobnego zapytania. Pod koniec 2021 roku do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej trafiło zapytanie odnoszące się do różnych kwestii związanych z rozliczeniami po unieważnieniu umowy kredytu frankowego. Jedną z nich jest kwestia tego, czy uwzględnienie zarzutu zatrzymania daje się pogodzić z przepisami chroniącymi konsumenta pochodzącymi od Unii Europejskiej. Także jest to kolejne orzeczenie Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, na które czekamy. A wracając do naszej uchwały 7 sędziów Sądu Najwyższego, która miała zapaść 12 lipca, nie doczekaliśmy się tego dnia rozstrzygnięcia tej sprawy. Posiedzenie zostało odroczone do października bieżącego roku. Jeśli Sąd Najwyższy stwierdzi, że umowa kredytu bankowego nie jest umową wzajemną i w związku z tym po jej unieważnieniu nie możemy stosować zarzutu zatrzymania. I jeśli Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej stwierdzi, że taki zarzut zatrzymania nie da się pogodzić z prawem Unii Europejskiej, wówczas rozliczenia kredytobiorców z bankiem będą prostsze, ponieważ będą polegały na wzajemnym potrącaniu wierzytelności pieniężnych. W mojej opinii jest to jedyny prawidłowy i legalny sposób rozliczania kredytobiorców z bankiem po unieważnieniu umowy kredytu frankowego. Jeśli podobało Ci się to nagranie, uważasz, że treści, które tutaj przedstawiamy, są fajne, rozjaśniają pewne kwestie, prosimy o subskrypcję, o komentarze i do zobaczenia.